Szanowne Panie, w związku z obchodami Światowego Miesiąca Walki z Nowotworami Ginekologicznymi i świadomości tych nowotworów, chciałem Panie zachęcić do działań profilaktycznych, które, mamy nadzieję, zmniejszą zapadalność na te nowotwory. Obecnie zauważamy ogromny wzrost ilości nowotworów ginekologicznych. Mamy około dwudziestu tysięcy nowych przypadków raka piersi co roku, dziesięć tysięcy przypadków raka macicy, prawie cztery tysiące przypadków raka szyjki macicy i prawie pięć tysięcy przypadków raka jajnika. Dzięki działaniom profilaktycznym, regularnym badaniom, przede wszystkim samoświadomości własnego ciała, wiele z tych nowotworów może być rozpoznane na bardzo wczesnym etapie, takim etapie, w którym my, lekarze różnych specjalności, możemy zatrzymać nowotwór i tego nowotworu się pozbyć. Tymi podstawowymi badani, badaniami profilaktycznymi jest przede wszystkim samoświadomość piersi, tak aby piersi każda z pań znała tak dobrze, jak to tylko możliwe. Te działania będą polegały na tym, aby piersi dotykać, oglądać codziennie, badać je regularnie i wykonywać regularnie badania mamograficzne od czterdziestego piątego do siedemdziesiątego czwartego roku życia co dwa lata. Również w przypadku raka endometrium warto zwrócić uwagę na podstawowe objawy, czyli różne nieprawidłowe krwawienia, które pojawiają się niezależnie od miesiączki, bo wszystkie te krwawienia będą wymagały dalszej diagnostyki. Rak jajnika jest trudnym nowotworem, ponieważ późno daje objawy, ale również samoświadomość własnego ciała, zwracanie uwagi na to, czy nie pojawiają się, nie pojawiają się wzdęcia, nie pojawia się powiększony obwód brzucha, różne inne niespecyficzne objawy, powinien Panie skłonić do wizyty u ginekologa. Tak naprawdę coroczna wizyta w gabinecie ginekologicznym z badaniem ginekologicznym, z wykonaniem U S G i regularnym wykonywaniem cytologii powinna sprawić, że będą Panie cieszyły się długim zdrowiem i życiem, a jeśli nawet wykryjemy nowotwór, to będzie on na bardzo wczesnym etapie. Dlatego zachęcam wszystkich do regularnego badania. Nie gadajmy, badajmy się.